Cześć, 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 witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony kolejny odcinek z serii 1 na 1 w walki o skiny i powiem wam szczerze, że to jest osoba, która jest wszędzie, zawsze i ze mną gra i jeszcze ze mną nie nagrywała tego. Jest ze mną Rudzia, gramy na AWP-kach. Cześć, Ruda.
Siema.
Zobaczymy, jak Ruda jej pójdzie. Standardowo możesz się pochwalić, jaką masz, Ruda, rangę.
Krzyże.
Krzyże, no. Więc zobaczymy, mówię, bo już powiedziałem, że jesteś osobą, z którą prawie cały czas gram, a jeszcze nie nagrywaliśmy <laughs> tego. To 1 na 1. No dobra, to ja robię restart i możemy zacząć. Powodzonka. Zobaczymy, jak Rudzi pójdzie. Rudzia ogólnie z AWP i z kałaszka nie umie grać, nie lubi za bardzo, więc będzie... Tylko tam wiecie, nie? Że Rudy nie siadał.
Nie, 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 on siedzi obok wuja małą.
<laughs> Nie, no, żartuję, żartuję.
Let's go, everyone.
No to złotówa otwierasz. Pieniuchy. Aha. 2 złote.
Ej, umiem strzelać, ja myślałam, że nie umiem.
No już masz 2 złote, a ja tak sobie na chillaucie sobie biegnę.
Grab your gear and let's go.
Aha. <laughs> Aha, dobra, 3 złote. O nie. Ej, no nie wierzę.
To co, challenge 16-0?
Move it, move it.
Chyba ta. Chyba 16-0, już ryzyko. Muszę się skupić. Bo jestem świeżo po nagrywkach z Minecrafta.
Nie, nie, nie skupiaj się.
<laughs> Z Minecrafta i tak inaczej całkiem movement i tak dalej. Nie skupiaj się. No nie, no muszę się skupić trochę, bo kurde 16-0.
This day right here is where we end this.
To jest. Co? AWP w StatTraczku. 3000 zabójstw. O.
Let's go, let's go.
I mówi, że nie gra tą AWP, że nie gra AWP. Ma 3000 na AWP.
Rzadko. Albo to w większości serwerze, wiesz?
A, no w sumie. Ale grasz jednak. Nie trafiłem.
Uczą się.
A nie, nie, 4 złote. Ej, weź się za robotę, panie Niko.
Ej, czyli siary nie będzie, 4 złote jest.
4 złote jest już, nie?
Let's get this done.
<laughs> A nie, teraz biegłem się rozglądałem na boki. O nie, 5 złote, ej, dobra, kurczę.
Push, push, push.
Nie wierzę.
Rudzia mnie kroi na pieniążki. Trzeba się wziąć za siebie. Tak nie może być. Tak nie może być. I oczywiście nie zapomnij o subskrypcji, lajku, komentarzu, a jeśli chcesz wziąć udział w walce o skiny na hajs, za hajs, czyli wygrywasz złotówkę, rundę, masz złotówkę i tak dalej, Ruda ma na przykład 5 zł i będzie miała skina o wartości 5 zł, to wbijaj do mnie na Discorda, ja tam piszę informacje, jak chcę nagrywać do wszystkich z hashtagiem, że wszystkich zaczepiam i czy chcą nagrać 1 versus 1 skinki, czy nie. Bez sensu zrobiłem.
Tu cię mam.
Kurde, 6 zł. I wtedy biorę tą osobę, biorę osoby, które nie nagrywały zazwyczaj, bo chcę, żeby były osobki, które jeszcze nie brały w tym udziału. A seria troszkę upadła, bo naprawdę nie nagrywałem, też trochę się zająłem innymi, tak na przykład operacja, nie operacja. Wleciała, więc no, wiecie, o co chodzi, więc zapraszam na Discorda, tam będę was wołał o nagryweczki. A jeśli będzie ten, wydaje mi się, jeśli będzie jakiś duże zainteresowanie, to może dodamy nową mapkę jakąś, zupgrade'ujemy to troszkę. Ale łeb. No 7 zł, nie! <laughs> No nie!
A jednak
No. Nope. Ej, no muszę się wziąć, 7 zł już przegrywam. Dobra, bierzemy się, koniec gadania. Koniec gadania, full focus na Rudzią. Rudzia mnie 7 zł już skroiła, no. A mówi, że ona nie gra tym i tym, no. Okłamała mnie. Wziąłem AWP-ki, bo kazała mi wybrać, a ja stwierdziłem, że wezmę AWP-ki, bo no łatwiej jest z AWP zabić niż strzelić tą głowę, nie? Z kałacha.
pierwsza strzeliłam. To jest nie fair.
Cheater.
Czekaj, kiknę go.
<laughs> Nie kikuj mnie, proszę. No nie, no kurczę. 8-7, Rudzia. Strona Terro. <laughs> Mapa Terro. O nie.
No nie no, całkiem przyjemnie.
No tak wiem, ja wiem, że bardzo przyjemnie. Bo, kurde. Nie mogę ci dać więcej wygrać. <laughs> Nie mogę. A później ci powiem dlaczego. Ała. Ale dostałem.
Ja myślałam, że cię w ogóle zabiłam, nie?
No 16 mi zostało, więc so close.
No wiem.
Nie wiem, jakim cudem, bo to tylko mi ciało wystawało i nie był to przez skan, tylko normalnie dostałem. Szukana gra.
Oszukana gra. Mordeczki, już zapraszam was 11 kwietnia na live'a urodzinowego, gdzie rozdamy troszkę skinów. Rozdamy troszkę skinów i też będą openingi mega. Próbujemy trafić glowsy. Próbujemy trafić glowsy. Uuu! Nie, no nie, nie, nie. No nie, nie, no nie.
Ja tylko wzięłam łeb twój, nie?
9 zł. No nie może tak być. Mam na koncie tylko 7,70. Full focus, szybka akcja i jazda. Nie może tak być. Nie może być tak, że tyle pieniążków aż. No nie może być tak. Szybka akcja. Wiedziałem, wiedziałem! W końcu Rudzia ma krzyże, no. Tylko że właśnie mówiła, że ona nie gra to. Nie gra WP, nie gra kałaszkiem, nie lubi. Więc stwierdziłem, że będzie jej ciężko. Ale na razie to jest mi ciężko. Na razie to jest mi mega ciężko. Ach.
Nie tylko ci.
<laughs> No masz 9 zł, to jest bardzo dobrze. Gdzie mówisz, że nie lubisz ten AWP grać, tam kałachem. Wyjdzie chyba z tej samej strony. Nie popełni tego błędu, co poprzednio. Tak myślałem. Ach, 13-9. Uff, uff. Nie, no wiedziałem, że gdzieś jesteś na dole już. Nie miło cię. Nie, <laughs> 10 zł. No tak padają, fajne są wyspy tam dookoła. Nie zwróciłem na to uwagi totalnie. Kurde, no. Nie, no nie, no nie, no nie. 68 dostałaś? No nie wierzę. No nie wierzę. 11 złociszy. 11 złociszy polskich.
Co? Jakim cudem? <laughs> Jakim cudem? 12 złociszy. Dlatego Rudzia nie chciała ze mną grać tego, znaczy nie chciała, nawet w sumie nie było takiej takiej propozycji w sumie, też się nie zgadaliśmy, ale dlatego nie chciała, nie graliśmy, bo widzę dlaczego, bo mnie ciśnie. Czy ona mnie słyszała, czy nie? Czy się z nią minąłem, czy nie? Nie mam zielonego pojęcia. Nie ma jej tu, się z nią minąłem. Ona gdzieś poszła.
Niko, gdzie jesteś?
No a ty gdzie jesteś?
Za skrzynką.
Nie, nie przynosiłem, możesz iść. Przynieść. Za skrzynką, okej.
Pytanie, którą?
Ja też.
No, a mogę zagrać w piłkę.
Co? Nie wierzę.
Kurwa, całą mapę chodziłam i szukałam cię.
No nie, ja też cię szukałem. Młody mnie tutaj zagaduje.
Widzę, to mnie rudy. Ty go widziałaś, a ja nic nie widzę.
<laughs> 14, 13. To nie jest zła giereczka.
Taka wyrównana, nie?
Tak.
O, ty z dołu?
Tak. Farta miałem troszkę, bo widziałem, jak przebiegałaś za pierwszym, drugim razem, w którą stronę.
Nie, tak nie może być.
No nie, jaki nie fart. Tak jest! 13, 16, masz skina za 13 zł. Tylko musiała sobie znaleźć go na rynku Steam jakiegoś. A teraz powiem ci, dlaczego nie mówiłem, żebyś nie możesz więcej wygrać niż wtedy 7 rund, bo miałem na koncie 7,77 i muszę teraz doładować. A jak doładuję, to się wiąże z tym, że będę musiał wydać to na skrzynki. <laughs> I sobie otworzyć.
Dobra, a mogę teraz ja coś powiedzieć?
No.
To teraz sobie za tą kasę, co ja wygrałam, doładuj Keydropa i będziesz miał na live'a.
Nie, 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 to jest twoje. To wiesz.
Ale ja nie chcę.
No jak to nie? No nie, no musi tak być.
Ja to dla fanu grałam.
No dla fanu.
Ja dla fanu grałam.
Dla fanu.
Dla fanu z tobą.
Nie.
Nie, ja nie chcę pieniędzy.
Nie.
Naprawdę.
Znaczy to nie, to skin.
Skina też nie chcę.
No i co teraz? <laughs> I co teraz?
No i teraz możesz sobie doładować, nie wiem, skrzynki kupić, otwierać, co chcesz.
A, no super.
No <laughs> teraz nie.
Niech zostanie to dla ciebie. Ewentualnie kup coś młodym za to. I tyle.
No dobra, no ludzie, jak chcesz. Naciskam. I tak ci jakiegoś skina wyślę i tak. No co, bardzo dziękuję.
A ja ci go później, to ja ci go później odeślę w donajcie.
A, no dobra. To ja dziękuję tobie za nagryweczki, bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję.
I za taki geścik. Widzimy się pewnie na jakiś rewanżyku.
No, albo wieczorem już dzisiaj.
To koniecznie. Dobra, to dziękuję na razie tobie, papa.
No pa.
A wy jak chcecie, mówiłem, wziąć udział w odcineczku, wbijajcie na Discorda. Tam będę was wołał do tych nagryweczek. <laughs> Ruda mnie mega zaskoczyła i się zdziwiła, nie wiedziałem co zrobić, więc łapka dla Rudej i serducho w komentarzach dla Rudzi. Dziękuję za oglądanie, na razie chyba. Cześć, cześć!